Państwa, przechodzimy do serii pytań. Bardzo proszę o przedstawienie się, podanie nazwy redakcji przed zadaniem pytania. Bardzo proszę, panie redaktorze.
Dzień dobry, Aureliusz Łojewski, redakcja Fakty TVN. Ja chciałem zapytać pana przewodniczącego, ale również panów posłów, czy panowie rozumieją zachowanie Zbigniewa Ziobry? Chodzi z jednej strony o uchylanie się, niestawianie się przed komisją śledczą, a z drugiej strony o ostatnie słowa byłego ministra sprawiedliwości, który mówi o arsenale broni zgromadzonym w domu, kiedy został zapytany o ewentualne doprowadzenie. Zresztą o tym doprowadzeniu dzisiaj będzie decydował sąd.
Po pierwsze, mamy do czynienia z komisją, która jest nielegalna. Jest orzeczenie Trybunału Konstytucyjnego, które jest jasne, proste, jasne. Po drugie, pan minister Ziobro wydał oświadczenie w tej sprawie, o którą pan pyta, panie redaktorze, mówiąc o manipulacji, jakiej się dopuszczono, no, manipulując wypowiedź pana ministra Ziobry z ubiegłego tygodnia. No i sprawa jest zupełnie jasna. Nie widzę tutaj żadnego drugiego dna. Mamy do czynienia z komisją, która jest nielegalna i mamy do czynienia z manipulowaniem wypowiedziami pana ministra Ziobry.
A ja jeszcze, jeżeli mogę panu odpowiedzieć. Znaczy, ta wypowiedź, którą państwo manipulujecie w sprawie tego arsenału broni, to też, proszę państwa, no to zachowujecie się to jak typowe dobro strategiczne Donalda Tuska.
Wczoraj, panie pośle, w Faktach bardzo długi,
Ale panie redaktorze, w tej chwili jest udzielana odpowiedź na pańskie pytania. To nie jest wywiad w stacji TVN, więc proszę pozwolić panu prezesowi odpowiedzieć na pytanie.
tak, sprostuję, kilkudziesięciosekundowy fragment
Bardzo dziękuję.
z bardzo szeroką wypowiedzią pana ministra.
Bardzo proszę, panie prezesie.
Po drugie, chcę panu powiedzieć tak, że to często występujący u was prawnicy, w tym sam Andrzej Rzepliński, cytowali, bo teraz już jakoś zapomnieli o tym, wyrok Trybunału Konstytucyjnego, w którym jest napisane, że orzeczenie Trybunału, nawet jeśli nie zostało opublikowane, obowiązuje, koniec, kropka. Więc ja chcę państwu powiedzieć, że dokładnie to samo dotyczy tej komisji śledczej. Zostało opublikowane orzeczenie Trybunału i ona nie ma prawa działać. I to, co oni w tej chwili robią, to jest typowa działalność kryminalna, nadużywanie władzy. Ale to nie jedyna w tej sprawie. Po drugie chcę przypomnieć, że w sprawie tego, o czym pan wspomniał, sądu, nie ma żadnego sądu. To jest kolejne kryminalne działanie, dlatego że składy sądowe w tej sprawie są ustawiane. Jak są ustawiane? W bardzo kreatywny sposób. Mianowicie w tych sprawach jest tak, że losuje się, odbywa się losowanie, przypominam, zapewnione ustawowo. Natomiast jeżeli wypadnie nie ten sędzia, którego chcą, to zabierają tą sprawę i losują tylko wśród tych, których chcą, aż wypadnie ten sędzia, którego chcą. I to jest dokładnie ten przypadek. Więc po drodze mamy pełno kryminalnych działań, które nie podchodzą w żaden sposób pod przestrzeganie prawa. I jeżeli państwo na coś takiego się zgadzają, ja po prostu nie mam, proszę państwa, to ja nie mam w tej sprawie, nie mam w tej sprawie nic do dodania, tylko poza tym, że to jest legitymizowanie kryminalnej działalności Tuska i jego ekipy.
Bardzo proszę, następne pytania.
Dzień dobry, Szymon Szereda, Telewizja w Polsce 24. Panowie, mam pytanie zarówno do pana przewodniczącego, jak i do panów europosłów. Jak to jest, że rząd Donalda Tuska mówi bardzo wiele w ramach prezydencji o bezpieczeństwie, o praworządności, a w obecnej chwili może zafundować Polakom tysiące kryminalistów, którzy mogą wyjść z więzień na ulicę, bo wiemy to chociażby na przykładzie ostatniej sprawy krwawego tulipana z Kołobrzegu, którą wszyscy dobrze znają, a ma to związek z nielegalnym kwestionowaniem statusu sędziów powołanych po 2018 roku.
Po pierwsze jest tak dlatego, że rząd Donalda Tuska źle rządzi. Dlatego organizuje igrzyska. Po drugie jest tak dlatego, że postawił sobie Donald Tusk taki oto cel, żeby zburzyć instytucje państwowe, w tym wymiar sprawiedliwości. Potęguje chaos, z tego się cieszą kryminaliści, z tego się cieszą przestępcy, bo tak jak ostrzegaliśmy, będą wychodzić na wolność. Dlatego, że Donald Tusk siłowo przejął prokuraturę generalną, no i dlatego, że wprowadza chaos w sądach, kwestionując legitymację 3000 sędziów. To jest działanie na szkodę Polski. Przypominam, że za naszą wschodnią granicą toczy się wojna. A co robi Donald Tusk? Właśnie uderza w struktury państwa polskiego, narażając nasz kraj na zagrożenie, na realne niebezpieczeństwo. No i jeszcze trzecia przyczyna tego. On się zobowiązał, kiedy przychodził do Polski, wracał do Polski, że przejmie władzę. Zresztą Ursula von der Leyen mówiła o tym wprost, że widzi go jako premiera, żeby osłabić ambitne plany rządu Prawa i Sprawiedliwości. Te ambitne plany to plany inwestycyjne, które były konkurencyjne wobec Niemiec, dlatego zostały zahamowane. No i te plany, które dotyczyły wyposażenia Wojska Polskiego w nowoczesną broń, wzmocnienia polskiego wojska. Przecież wszyscy doskonale pamiętamy, co działo się na granicy polsko-białoruskiej jesienią 2021 roku. Pamiętamy wypowiedzi Donalda Tuska. Zamiast wspierać wówczas polskich żołnierzy, strażników granicznych, no to on stanął po stronie tych, którzy szturmowali granicę, mówiąc, że to są biedni ludzie, którzy szukają swego miejsca, więc no, taki jest Donald Tusk. Donald Tusk manipuluje i oszukuje opinię publiczną. Proszę zwrócić uwagę na to, że przecież jesienią 23 roku obiecał, że benzyna, że paliwo będzie kosztować 5,19 na stacjach benzynowych. Ile dziś kosztuje litr benzyny?
Ja jeżeli mogę, tak? Bo no zadał pan pytanie, dlaczego sędziowie wypuszczają gwałcicieli, kryminalistów na wolność.
Proszę bardzo.
Ja państwu przypomnę, że robią to sędziowie dlatego, PO sędziowie, dlatego, że uznają, że ci sędziowie, którzy zostali powołani w wolnej Polsce podczas prawie dekady naszych rządów, nie są sędziami, natomiast sędziami są ci, którzy zostali powoływani przez sowieckich agentów w Polsce. Taki jest też projekt ustawy, który został przedstawiony w sprawie ważności wyborów w Sejmie. Oni chcą doprowadzić do tego, że wszyscy będziemy uznawali, że sędziami są ci od Sowietów, tam ci posiadający legitymację od Sowietów, a ci posiadający legitymację od państwa, tak naprawdę od obywateli, to nie są sędziami i oni są gotowi, ci PO sędziowie są gotowi posunąć się tak daleko, żeby nawet w związku z tym wypuścić gwałcicieli i kryminalistów, którzy mogą skrzywdzić kolejne osoby. Więc chcę państwu powiedzieć, że to jest niebywały skandal i na pewno my do tej sprawy będziemy wracali.
Jeszcze w kwestii bezpieczeństwa, panie redaktorze, warto zwrócić uwagę na fundamentalną różnicę, jaka zachodzi między nami a rządem Donalda Tuska, ponieważ my chcemy budować Polskę silną, podmiotową, która pogłębia swoje więzi transatlantyckie, ponieważ uważamy Sojusz Północnoatlantycki za fundament naszego bezpieczeństwa. Za to to, o czym mówi Donald Tusk obecnie i często mówią przedstawiciele eurokracji w Brukseli, jest o krok od powiedzenia, że potrzebne jest NATO bis pod patronatem Brukseli i Berlina z wyrzucaniem Stanów Zjednoczonych z Europy. Nie ma większego zagrożenia geopolitycznego i większego zagrożenia bezpieczeństwa dla Rzeczpospolitej niż taka polityka. I to, w jakim kierunku działa Donald Tusk i w jakim kierunku zabiera Koalicja Obywatelska obecnie głos w Europarlamencie, stanowi bardzo poważne zagrożenie strukturalne dla naszego bezpieczeństwa w przyszłości, bo nie trzeba mieć bardzo długiej pamięci, żeby cofnąć się o 3 lata wstecz i pamiętać, jaką politykę prowadził Berlin, jaką politykę prowadzili Niemcy w kwestii bezpieczeństwa i gdzie się Polska znajdowała i w jakiej sytuacji by się Polska znajdowała, gdyby nie sojusz ze Stanami Zjednoczonymi.
Jeszcze jedno pytanie, tak?
I ja bym chciał zadać jeszcze jedno pytanie tak w rozwinięciu tego poprzedniego, bo no tą sytuację, że kryminaliści mogą wyjść z więzień, mogą być również uchylane wyroki w wielu innych sprawach znamy, ale również jak według panów, jakie zagrożenie może to stwarzać w nadchodzących wyborach prezydenckich, no bo jak wiemy, to wpływa na cały wymiar systemu sprawiedliwości, w tym też między innymi na orzecznictwo chociażby w kwestii stwierdzenia ważności wyborów.
Rządzący doskonale zdają sobie z tego sprawę, że źle rządzą. W związku z tym próbują ukraść wynik wyborów. Próbują Polakom ukraść wynik wyborów. Dlatego tylko przekonujące zwycięstwo doktora Karola Nawrockiego zatrzyma fałszerstwo.
Ja bardzo dziękuję wszystkim tym, którzy złożyli podpisy pod kandydaturą doktora Karola Nawrockiego. Zachęcam kolejnych z Państwa, żeby takie podpisy składali. Proszę Państwa, temu, żeby ukraść zwycięstwo Polakom, żeby ukraść wybory Polakom, służy też zabranie pieniędzy Prawu i Sprawiedliwości. Też to temu służy, dlatego bardzo proszę o wpłaty na darowizny, na Prawo i Sprawiedliwość. My się nie poddajemy, nie będziemy się poddawać, zapewniam Państwa. Bardzo dziękujemy wszystkim tym, którzy wpłacili na Prawo i Sprawiedliwość. My będziemy walczyć o wolną Polskę, będziemy walczyć o to, żeby system nie został domknięty. I jest olbrzymia nadzieja zwycięstwa, wskazują na to sondaże, ale też postawa ludzi. Chociażby wczoraj w województwie lubuskim tłumy na spotkaniach z doktorem Karolem Nawrockim, przedwczoraj w sobotę w województwie dolnośląskim też tłumy przyszły na spotkania z doktorem Karolem Nawrockim, a więc jest nadzieja na to, że Polska będzie państwem normalnym. Normalnym, tak jak Stany Zjednoczone po zwycięstwie prezydenta Trumpa stały się państwem normalnym. W Polsce muszą być dwie płcie, tak jak zawsze to było, a nie to, co twierdzą lewacy, w tym Rafał Trzaskowski, bo przecież to w jego muzeum, które nadzoruje, była dostępna książka, która demoralizuje młodzież, że tych płci jest bardzo wiele, a więc trzeba skończyć z szaleństwem, tak jak Donald Trump skończył z szaleństwem, wyrzucając do kosza Zielony Ład, wyrzucając do kosza ideologię woke, tak i w naszym kraju trzeba wrócić do normalności. Powrotem do normalności będzie upadek rządu Donalda Tuska. Rząd Donalda Tuska upadnie po zwycięskich wyborach, które zakończą się, jestem o tym przekonany, zwycięstwem pana doktora Karola Nawrockiego.
Bardzo dziękuję Państwu, dziękuję Państwu dziennikarzom. Do zobaczenia na następnych konferencjach.
Dziękuję.